Baczność. Do hymnu. Po hymnie szkoła baczność. Spocznij.
Dzisiejszy dzień jest nietypowy dla naszej społeczności szkolnej, ponieważ obchodzimy podwójne święto. Chcemy przyjąć w poczet uczniów zespołu szkół pierwszaków oraz podziękować naszym nauczycielom za ich pracę z okazji Dnia Edukacji Narodowej.
Z tej okazji bardzo serdecznie witamy wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość gości. Dyrekcję szkoły, szanowne grono pedagogiczne, przewodniczącego Rady Rodziców pana Andrzeja Starosteckiego, a przede wszystkim Was, drodzy pierwszoklasiści.
Dzisiaj jest Dzień Nauczyciela, więc zwracamy się do Was, drodzy nauczyciele, i chcemy mówić najpiękniejszymi słowami i sławić Waszą cierpliwość oraz wytrwałość w daru w niesieniu daru nauki. Chcielibyśmy dziś wszystkim nauczycielom, którzy mozolnie rozbudzają nasze umysły i serca, zadedykować piosenkę pod tytułem Kiedy rozum śpi.
Nie musisz mówić nic, sam o tym dobrze wiem. Kiedy nasz rozum śpi, demony budzą się.
Ludzie wciąż błądzą tak, jakby stracili wzrok. Kiedy rozumu brak, ziemię ogarnia mrok. Kiedy rozum zgaśnie, kiedy pójdzie spać.
Pragnęlibyśmy podziękować wszystkim polonistom i nauczycielom języków obcych za dar nauki. Życzymy im, by wytrwale poszerzali horyzonty wiedzy, by otwierali młodzieży coraz to nowe okna na świat, bo jak mówi chińskie przysłowie, im więcej kto z nas umie, tym bardziej wie, jak mało i łatwiej to zrozumie.
Dziękujemy nauczycielom WF-u, którzy nauczyli nas, że na sukces trzeba zapracować, a ćwiczenie czyni mistrza.
Pragniemy podziękować nauczycielom przedmiotów ścisłych, matematykom, chemikom, fizykom, informatykom, nauczycielom przedmiotów zawodowych i przedsiębiorczości. Życzymy im, by wyjaśniając zawiłości zadań, rozjaśniali uczniom każdy dzień szkolnego życia.
Dzięki nauczycielom geografii i biologii kochamy świat. Pragniemy im za to podziękować.
Mój przewodniku, tyś mnie wiódł przez góry, dając im poznać ich poezję świeżą, nagą dziewiczą piękność tej natury, niezeszpeconą mdłych legend odzieżą, nierozdrobnioną na powszednie rysy, zdawkowe słowa, zdawkowe opisy.
Wszystkim nauczycielom historii i wiedzy o społeczeństwie dziękujemy za wspaniałą wędrówkę w czasie i przestrzeni oraz naukę, że
Póki w narodzie myśl swobody żyje, wola i godność i męstwo człowiecze, póki sam w ręce nie odda się czyje i praw się swoich do życia nie zrzecze.
pragniemy skierować kilka słów do księży. Dziękujemy Wam za trud i wysiłek włożony w uwrażliwianie naszych serc i rzeźbienie naszych dusz słowami poezji.
Na rekolekcjach nie strasz śmiercią, bo po co? Mów o częstej komunii z Chrystusem, złotych sercach bijących w ukryciu, z katechizmu o cnotach najprościej i że grzechy przeciw nadziei są tak ciężkie, jak przeciw miłości.
A teraz dedykujemy wszystkim nauczycielom wiersz.
My, którzy czasem przy tablicy spłoszony wzrok wbijamy w ścianę, jakby zrządzeniem tajemniczym tam się ukryło rozwiązanie. My, którym w głowach ciągłe psoty, O których szelmem myślisz może, z którymi zawsze masz kłopoty. My cię kochamy, profesorze. I wiemy, nieraz noc ty jeszcze pracujesz z trudem. Twarz zmęczona pochyla się, ty oczy przetrzesz, odkładasz zeszyt, myślisz o nas. Czy aby ci, dla których serce tak mocno i tak tkliwie bije, których nad życie kochasz, tak będą żyć, jak ty dziś żyjesz? Czy będą prawi? I czy zawsze swą wiedzą będą innym służyć? Czy będą prosto w oczy patrzeć i nie odwracać się od ludzi? I masz nadzieję, że tak będzie. I twarz w uśmiechu ci młodnieje, jakbyś już teraz jasno wiedział, że się spełniają twe nadzieje.
Rady Szkolnej wszystkim tym, którzy obchodzą dzisiaj Dzień Edukacji Narodowej, dziękujemy za to, co pozostawia tajemnicą i za to, co udaje już odkryć. Składamy Wam, drodzy nauczyciele, dużo zdrowia, szczęścia i sukcesów w pracy. Na ręce Pana Dyrektora przekazujemy bukiet kwiatów dla całej Rady Pedagogicznej.
Dziękuję przede wszystkim za te piękne życzenia, za te piękne kwiaty, ale kochani, tak naprawdę największym dla nas szczęściem to jesteście wy. To wasz tu pobyt, to wasze zachowanie, to wasza nauka, to wasze osiągnięcia. Jestem z tego dumny. Cieszę się bardzo, że udało mi się z wami pracować przynajmniej ten rok, który już jest za mną. Dziękuję całemu gronu pedagogicznemu. To dzięki ich pracy, ich wysiłkowi możecie tak ładnie zdawać maturę. Możemy być dumni z tego, że jesteście uczniami tej szkoły. Tej szkoły z tak pięknymi tradycjami. To dzisiaj być może dzięki temu, że jest ten remont sali gimnastycznej, spotykamy się przy popiersiu Romualda Traugutta. Jak wiecie, ta nasza szkoła jak gdyby opiera się na liceum imieniem Romualda Traugutta. Ale kochani, tak naprawdę nie zapominajmy jeszcze o jednym wspaniałym człowieku, jakim jest Jędrzej Śniadecki. Jeszcze tablica przed szkołą jest, gdzie w momencie, kiedy powstaje zespół szkół, do szkoły imieniem Romualda Traugutta wchodzi jak gdyby druga szkoła, Technikum imieniem Jędrzeja Śniadeckiego. Drugi wspaniały człowiek, I wypadałoby dzisiaj właśnie wspomnieć o Dniu Komisji Edukacji Narodowej. Co by było, gdyby nie ta Komisja Edukacji Narodowej? Czy byłby ten wspaniały człowiek? Czy bylibyście wy, jako Polacy, jako naród? Być może nie. Dzięki tym ludziom, dzięki wspaniałym, ówczesnym ludziom, którzy ojczyzna, naród był tak ważny, powstaje właśnie pierwsze Ministerstwo Edukacji Narodowej. Komisja Edukacji Narodowej. To powstanie polskiej mowy. To dzięki temu zaczęli się uczyć uczniowie po polsku. Dziewczyny mają dostęp do szkół. Dzięki temu istniejemy jako naród. Wspaniałe święto. Wspaniały dzień, o którym trzeba pamiętać. Moi drodzy, korzystając z okazji, życzę Wam wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim wspaniałych dni. Wydawać by się mogło, że tak długo trwa ta nauka w tej szkole, a tak naprawdę to są tylko chwile. Tak szybko biegnie czas. Obyście zawsze mile wspominali pobyt w tej szkole. I po kilku latach, po kilkunastu latach, aby była ta tradycja podtrzymywana, zapraszam Was do szkoły. Na spotkania pomaturalne po latach. Jakże miło się spotkać w tych murach. Wszystkiego najlepszego. Życzę gronu pedagogicznemu dużo zdrowia, wytrwałości i oby nadchodząca reforma nie spędzała snu z powiek. Życzę administracji dużo wytrwałości, cierpliwości, a przede wszystkim życzliwości. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Przedstawiciele klas pierwszych do ślubowania wystąpią. Do przyrzeczenia.
My, uczniowie Zespołu Szkół w Wolbromiu, przyrzekamy zawsze pamiętać o słowach wypisanych na wielu sztandarach. Bóg, honor, ojczyzna.
Przyrzekamy.
Przyrzekamy kochać Ciebie, ojczyzno, boś Ty matką naszą. Kochać pól Twoich wstęgę zieloną, wioski i miasta, wszystko, co nas otacza. Być zdyscyplinowanymi, uczciwymi i koleżeńskimi. Unikać w swoim postępowaniu wszystkiego, co mogłoby szkodzić dobremu imieniu szkoły i godności ucznia. Z uśmiechem na ustach pracować mądrze i wytrwale, uczyć się wszystkiego, co dobre, nowe i pożyteczne.
Po przyrzeczeniu. Przedstawiciele klas pierwszych wstąpią. Poczet sztandarowy odmaszerować.
Od tego momentu, drodzy pierwszoklasiści, jesteście pełnoprawnymi uczniami Zespołu Szkół w Wolbromiu. Gratulujemy.
Ślubowanie jakże ważną rzeczą jest w życiu każdego człowieka. Zobaczcie, od pierwszej komunii ślubujemy, przyrzekamy i kochani, realizujcie te słowa, te piękne słowa, a ten sztandar Bóg, honor i ojczyzna. Jakże ważne to są słowa w życiu każdego człowieka. Dlatego myślę, że zgodnie z tymi słowami będziecie w życiu postępować, a swoim codziennym życiem będziecie świadczyć o dobrze spełnionym obowiązku, o tym, że jesteście wspaniałymi i jedynymi ludźmi w Wolbromiu. Kochani, Dzień Edukacji Narodowej to nie tylko, a może właśnie dlatego spotykamy się na takim apelu uroczystym i jest taki przywilej, że raz w roku jest nagroda dyrektora przyznawana dla grona pedagogicznego, dla administracji, dla wszystkich pracowników oświaty, bo to tak naprawdę to nie tylko Dzień Nauczyciela, ale cały dzień Komisji Edukacji Narodowej, na który składają się praca wszystkich ludzi, wszystkich pracowników szkoły. Dzisiaj rano, kiedy przychodzicie, szkoła już jest czysta, posprzątana. Możecie iść do sekretariatu, załatwić wszystkie sprawy. Czyli cała nasza ekipa, wszyscy tworzą tą szkołę. Dlatego w dniu dzisiejszym chciałem również przyznać nagrody dyrektora dla nauczycieli i administracji.